W sercu eleganckiej dzielnicy Warszawy, przy ulicy Nowy Świat, znajdował się butik Prestige. Miejsce, gdzie zakupy robiła najbogatsza warstwa polskiego społeczeństwa. Wielkie szklane witryny wystawowe, marmurowe podłogi i ekskluzywne produkty z metkami przekraczającymi miesięczne wynagrodzenie przeciętnego Polaka definiowały ten przybytek luksusu. Aneta Kowalska, czterdziestoośmioletnia kobieta w prostym beżowym płaszczu i bez makijażu, weszła do sklepu wraz ze swoim mężem Tomaszem, ubranym w zwyczajną kurtkę i dżinsy. Para rozglądała się po eleganckim wnętrzu, podziwiając wystawione towary. Ich ubiór zdecydowanie odstawał od otoczenia, ale nie wydawali się tym przejmować. Popatrz, Tomasz, powiedziała cicho Aneta, wskazując na wystawioną w szklanej gablocie torebkę. Julia zawsze marzyła o takiej. Pamiętasz, jak pokazywała nam ją w magazynie? Tomasz skinął głową, uśmiechając się ciepło. Tak, mówiła o niej przez cały wieczór. To byłby idealny prezent na jej dwudzieste piąte urodziny. Sprzedawczyni Izabela Nowak, młoda kobieta w idealnie skrojonym kostiumie, zauważyła ich natychmiast. Jej oczy szybko oceniły ich wygląd, a usta wykrzywiły się w ledwo dostrzegalnym grymasie. Podeszła do pary sztywnym krokiem. Jeśli spodobał ci się początek tej historii, kliknij przycisk subskrypcji teraz i aktywuj dzwonek powiadomień, aby nie przegapić kolejnej części tej niesamowitej historii. Twoje wsparcie znaczy dla mnie wszystko. Czy mogę w czymś pomóc? Zapytała chłodnym tonem, mierząc ich wzrokiem od stóp do głów. Tak, szukamy prezentu dla naszej córki, odpowiedział uprzejmie Tomasz. Ma w przyszłym tygodniu dwudzieste piąte urodziny. Izabela zerknęła na zegarek, jakby chciała podkreślić, że marnują jej cenny czas. Obawiam się, że nasze produkty są dość drogie. Może znajdą państwo coś bardziej odpowiedniego w centrum handlowym przy Marszałkowskiej. Aneta spojrzała na męża, a potem ponownie na sprzedawczynię. Chcielibyśmy zobaczyć tę torebkę z wystawy, powiedziała spokojnie, wskazując na ekskluzywną skórzaną torebkę z najnowszej kolekcji francuskiego projektanta. Ta torebka kosztuje dwadzieścia trzy tysiące złotych, odpowiedziała z ledwo skrywanym rozbawieniem. To nie miejsce dla takich poszukiwaczy okazji. Sugeruję poszukać czegoś w państwa przedziale cenowym. Zanim Tomasz zdążył odpowiedzieć, drzwi butiku otworzyły się i wszedł elegancko ubrany mężczyzna.
Pani Aneto, pan Tomaszu, szukałem państwa wszędzie. Samochód czeka przed sklepem. Sprzedawczyni odwróciła się i przez szklane drzwi zobaczyła czarną limuzynę z kierowcą stojącą przy krawężniku. Jej twarz zbladła. Prosimy o komentarz poniżej i podzielcie się swoimi wrażeniami na temat zachowania sprzedawczyni wobec Anety i Tomasza. Czy kiedykolwiek doświadczyliście podobnej sytuacji? Izabela stała jak sparaliżowana, gdy mężczyzna, który wszedł do sklepu, okazał się być Robertem, osobistym asystentem znanych w całej Polsce przedsiębiorców, państwa Nowaków. Aneta i Tomasz Nowakowie byli właścicielami jednej z największych firm technologicznych w Europie Środkowej, a ich majątek szacowano na setki milionów złotych. Robert, prosiłam, żebyś nie wchodził do sklepu, powiedziała Aneta z lekkim westchnieniem. Chcieliśmy z Tomaszem zrobić zakupy bez całego tego zamieszania. Robert skłonił się lekko. Przepraszam, pani Aneto, ale ma pani za piętnaście minut wideokonferencję z inwestorami z Singapuru. Pomyślałem, że powinienem przypomnieć. Twarz Izabeli przybrała kolor dojrzałego buraka. Przełknęła ślinę, próbując zachować profesjonalizm, choć jej ręce lekko drżały. Państwo Nowakowie, ci Nowakowie od Nova Tech Solutions? Tomasz skinął głową, ale nie wyglądał na zadowolonego z tego, że zostali rozpoznani. Tak, to my. Jak widać, moja żona chciała kupić torebkę. Dla naszej córki Julii, Izabela. Zaczęła gorączkowo przepraszać. Ja nie wiedziałam. Oczywiście natychmiast pokażę państwu tę torebkę. Mamy też inne modele, które nie są wystawione. Może zechcą państwo usiąść, przynieść kawę? Aneta spojrzała na nią spokojnie, bez cienia satysfakcji czy złośliwości. Nie, dziękujemy. Myślę, że jednak skorzystamy z pani wcześniejszej sugestii i poszukamy czegoś w centrum handlowym przy Marszałkowskiej. Ale, ale... Izabela desperacko próbowała naprawić sytuację. Proszę, pokażę państwu naszą ekskluzywną kolekcję. Właścicielka butiku będzie zaszczycona. Mogę do niej zadzwonić. To nie będzie konieczne, powiedział stanowczo Tomasz. Chodźmy, Aneto. Robert, możesz nas odprowadzić do samochodu. Kiedy wychodzili, w drzwiach minęli eleganckiego mężczyznę w garniturze, dyrektora regionalnego sieci butików, który wszedł na cotygodniową inspekcję. Zauważył odchodzących klientów i limuzynę, po czym zwrócił zaciekawione spojrzenie w stronę Izabeli.
Tydzień później Aneta siedziała w swoim przestronnym biurze na dwudziestym piętrze wieżowca Novatech w centrum Warszawy. Przez panoramiczne okna rozpościerał się widok na miasto, które powoli budziło się do życia w porannym słońcu. Na biurku stała filiżanka świeżo zaparzonej herbaty i leżał tablet z najnowszymi raportami finansowymi. Rozległo się delikatne pukanie do drzwi. Proszę, powiedziała Aneta, odrywając wzrok od dokumentów. Do biura weszła młoda kobieta o krótko obciętych blond włosach, ubrana w elegancki kostium. Izabela Nowak, ta sama sprzedawczyni, która tydzień wcześniej próbowała wyprosić ją ze sklepu. Dzień dobry, pani Nowakowa. Dziękuję, że zgodziła się pani mnie przyjąć, powiedziała Izabela, a jej głos lekko drżał. Aneta wskazała jej krzesło naprzeciwko biurka. Proszę usiąść. Mój asystent powiedział, że to pilna sprawa. Izabela usiadła na brzegu krzesła, wyraźnie zdenerwowana. Przyszłam przeprosić za moje zachowanie w butiku. To było niewybaczalne. Dlaczego pani tak myśli? Zapytała. Spokojnie, Aneta. Oceniłam panią i pani męża po wyglądzie, odpowiedziała szczerze Izabela. To było nieprofesjonalne i po prostu złe. Straciłam pracę. Aneta uniosła brwi. Straciła pani pracę? Nie interweniowaliśmy w tej sprawie. Dyrektor regionalny wszedł tuż po państwa wyjściu. Widział całą sytuację przez szklane drzwi, wyjaśniła Izabela. Ale nie przyszłam prosić o wstawiennictwo. Chciałam tylko powiedzieć, że zrozumiałam swój błąd i naprawdę jest mi przykro. Co myślicie o tej sytuacji? Czy Izabela powinna dostać drugą szansę? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Aneta przyglądała się młodej kobiecie przez dłuższą chwilę. Widziała w jej oczach autentyczną skruchę, ale również determinację. Wie pani, panno Nowak, mój mąż i ja celowo ubieramy się skromnie, gdy wychodzimy prywatnie, zaczęła Aneta. Oboje pochodzimy z robotniczych rodzin. Dwadzieścia lat temu zaczynaliśmy nasz biznes w garażu u rodziców Tomasza. Pamiętamy, jak to jest, gdy ludzie oceniają cię po wyglądzie. Izabela słuchała uważnie, ze spuszczoną głową. Jednak, kontynuowała Aneta, najbardziej zaskakujące jest to, że pani reakcja nie była wyjątkiem. To raczej norma. I właśnie dlatego przyszła mi do głowy pewna myśl. Aneta wstała i podeszła do okna. Novatech właśnie tworzy nowy dział, Customer Experience. Chcemy, aby wszystkie nasze produkty i usługi były dostępne dla każdego, niezależnie od wyglądu, pochodzenia czy zasobności portfela.
Odwróciła się do zaskoczonej Izabeli. Potrzebujemy kogoś, kto na własnej skórze doświadczył, jak to jest oceniać ludzi po pozorach i kto zrozumiał, jak bardzo jest to błędne. Kogoś, kto pomoże nam tworzyć firmę prawdziwie inkluzywną. Czy pani sugeruje? Izabela nie dokończyła, nie wierząc własnym uszom. Oferuję pani pracę, panno Nowak, jako konsultantka w naszym nowym dziale. Pani doświadczenie w luksusowym handlu detalicznym będzie cenne, ale jeszcze cenniejsza będzie pani nowa perspektywa. Izabela siedziała oniemiała. Ale dlaczego? Po tym, jak panią potraktowałam... Właśnie dlatego, uśmiechnęła się Aneta. Wszyscy popełniamy błędy. Ważne jest, czy wyciągamy z nich wnioski. Pani przyszła tu dzisiaj nie prosząc o nic. To pokazuje charakter. A my w Novatech cenimy ludzi z charakterem. Miesiąc później Izabela prowadziła swoje pierwsze szkolenie dla personelu sklepów Novatech. Opowiadała o dniu, kiedy próbowała wyprosić ze sklepu milionerów i o lekcji, którą z tego wyciągnęła. Nigdy nie wiemy, kto stoi przed nami, powiedziała do grupy sprzedawców. Ale co ważniejsze, nie powinno to mieć znaczenia. Każdy klient, niezależnie od wyglądu, zasługuje na szacunek i profesjonalną obsługę. Na tyłach sali siedziała Aneta, przysłuchując się prezentacji. Obok niej był Tomasz. Myślisz, że dobrze zrobiliśmy, dając jej szansę? Szepnął Tomasz. Aneta uścisnęła jego dłoń. Najlepsze decyzje to te, które zmieniają nie tylko nasze życie, ale także życie innych. Pamiętasz, jak dwadzieścia lat temu pan Wiśniewski dał nam szansę, mimo że byliśmy tylko dwójką młodych marzycieli bez doświadczenia? Tomasz skinął głową. Czasami jeden gest może zmienić czyjąś historię i napisać zupełnie nowy rozdział, dodała Aneta, patrząc na Izabelę, która z pasją opowiadała o wartościach, których sama niedawno się nauczyła. Dziękuję za śledzenie tej historii do końca. Jeśli ci się spodobała, nie zapomnij zasubskrybować kanału i podzielić się nią z innymi. Twoje wsparcie pozwala mi nadal tworzyć takie emocjonalne i inspirujące historie. Który moment był twoim ulubionym w tej opowieści?